Okej, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Shakes and Fidget. Yy, prze-, przepraszam, że po prostu też, y, filmik się po prostu długo nie pojawiał, po prostu też miałem po prostu problemy techniczne, techniczne z komputerem. Też musia-, musiałem go oczywiście sformatować. Po prostu miałem go zawirus-, zawi-, zawirusowanego. Po prostu nie nadawał się już po prostu do, do pracy i musiałem go po prostu sformatować. Miałem tam po prostu chyba z pięć sześć wirusów i po prostu słabo chodził. Po prostu się zawieszał i nie, nie nadawał się do, do, do nagrywania. Musiałem go, dzisiaj z rana musiałem go sformatować. Na wstępie nie zapomnijcie o łapce w górę, oczywiście o komentarzu na dole, o subskry-, o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli chcecie mnie oglądać na bieżąco, chcecie więcej odcinków z tej serii. Okej, to ja robię po prostu, zrobię po, po prostu wam cięcie, żeby po prostu was nie zanudzać. To cóż, my się widzimy po prostu po cięciu, bo nie chcę was naprawdę zanudzać. I po prostu wam to przewinę i po prostu się zobaczymy po prostu na drugiej walce, ok? To cóż, ja robię cięcie i zaraz do was wrócę. Ok, jesteśmy po cięciu. Zaraz będziemy walczyć z jakimś rozbójnikiem. Zapisz walkę, zapisz. Mamy dalej noc. A nie tutaj, ten. Tak, mamy dalej noc. A mamy dalej noc. O luju. Takie długie po prostu. Te misje są teraz, że te tyle czekania po prostu. To po prostu więcej cięć po prostu będzie w tym odcinku, wiecie? To może pójdziemy na arenę, zobaczymy.
Mm, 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 siły. Szkoda, że, szkoda, że nie da się ich zamienić. To są wszyscy wojownicy. Nie, ostatnio jak byłem, grałem na tym, jak byłem ostatnio na arenie, to przegrałem. To jest dwa tysiące sto czterdzieści siedem doświadczenia? Właśnie nie wiem, po prostu będę musiał wam po prostu robić cięcie, kurde. O, chyba laga miałem. Albo jakieś bugi po prostu. No i będę musiał coś wam zrobić cięcie po prostu. Żeby was po prostu nie, nie zanudzać. A pewnie, a pewnie was denerwują takie cięcia po prostu, nie? Że ten. A po prostu ja bym czekał po prostu, żeby mi to przeszło, to kurde, mam już cały odcinek nagrany, nie? Praktycznie, bo jak bardzo krótkie odcinki nagrywam, no to będę musiał po prostu zrobić wam cięcie. To nic. Widzimy się po flashu. Ok, jestem po cięciu. <clears throat> Po prostu przepraszam was za te cięcia, ale niestety po prostu ja chcę, że po prostu niech, ja chcę, że po prostu was nie zanudzać po prostu tymi, czy tym czekaniem po prostu. Tak to po prostu by to przeleciało po prostu, to bym już kurde jeden odcinek kurde nagrał, nie? To musiałbym chyba z dwa odcinki nagrać, żeby ten, nie? Po prostu, prawda? Prawda? No to już jest krótsza misja po prostu. No, no tu może wam nie zrobię cięcia. Nie wiem, jak coś będę chciał wam coś powiedzieć, to po prostu nie zrobię cięcia i wam po prostu wam powiem. Hmm. Chyba odcinek mam w ciepie jutro. Nie, dzisiaj już go po prostu nie wciepię. Jutro go wam wciepię. Tak, jutro wam go wciepię, bo jest już późno w nocy i po prostu się przekimać i jutro po prostu się wyspać i jutro go po prostu wam wciepię.
A przed, przed tym odcinkiem oczywiście się pokazał trigger, też tam wam powiedziałem, że też musiałem kompa sformatować. Po prostu nie nadałby się po prostu do pracy, po prostu. Po prostu godzina po prostu chyba z godziny dwadzieścia, z godzina dwadzieścia minut po prostu mi to zajęło, żeby po prostu go dysk sformatować, po prostu później zainstalować system, potem zainstalować wszystkie, zainstalować sterowniki, sterowniki, sterowniki do karty sieciowej, potem jakieś tam programy po prostu antywirusowe tam zainstalowałem, po prostu dodatek do, do systemu po prostu też zainstalowałem, prawda? Jeszcze ten sterowniki do, do, do płyty głównej, prawda? Żeby po prostu był dźwięk. A to musiałem ściągnąć, po prostu musiałem też, bo ja nie mam własnych sterowników, nie mam na płycie, bo ja, ja wszystko ściągam z internetu po prostu. To też jest trochę roboty, po prostu szukanie, nie? Odpowiednich, kurde, po prostu plików, odpowiedniej po prostu typu po prostu płyty głównej, prawda? Żeby po prostu to działało. To będzie już ostatnia walka i po prostu będę kończył taki krótki odcinek dzisiaj, prawda? A później, yy, no tak, zrobimy krótki dzisiaj ten, ten odcinek będzie, prawda? No. Dobra, to ja już po prostu, to po prostu już będę kończył. Mówiłem, że po prostu będę kończył, prawda? A ten odcinek będzie krótki. Znaczy, nie będzie po prostu taki krótki, prawda? Tu już obejrzymy, co ty tu masz. Siła. Jaki tu masz siła? Ty. Szczęście dwanaście. No to jest bez sensu. Ech, nic tu nie macie fajnego. Ech, to już byłem u ciebie przecież. A u ciebie też byłem, bo już kupowałem u ciebie buty. Serio, poważnie?
No to może lepsze. A z blok to też wezmę. Eee... Nie, to już nic nie masz fajnego. To po prostu to posprzedałem. Okej, dobra. Ja będę po prostu kończył. Jeśli odcinek się Wam spodobał, zostaw, zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole, subskrybujcie mnie. Po prostu subskrybuj mnie, jeśli chcecie mnie oglądać na bieżąco, a chcecie po prostu więcej odcinków, to cóż, ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć i pa pa.